Dzień dobry, nazywam się Dariusz Martynowicz, jestem nauczycielem roku 2021. Witam Was serdecznie podczas trzeciego tutorialu. Podczas tego tutorialu nauczycie się, jak korzystać ze Skrimarketu. Chodźcie zobaczyć, czym jest Skrimarket. Skrimarket jest takim specjalnym miejscem dla nauczycieli, którzy wybrali drukarkę 3D firmy Skriware i w ramach Laboratoria Przyszłości zdecydowali się uruchomić zestaw robotyczny właśnie ze Skriwarem. Skrimarket jest niesamowitym miejscem, ponieważ w Skrimarkecie mamy różne ważne dla nas nauczycieli pomoce. I zobaczcie, po pierwsze mamy do czynienia z różnymi modelami gotowymi, które można wydrukować. Są one podzielone na zakładki. Między innymi mamy tutaj zakładkę architekturę, edukację specjalną, czy też w ogóle edukację. No ale po drugie możemy korzystać z wielu różnych innych funkcjonalności, które chciałbym Wam pokazać. Jeżeli jesteście już po zakupie drukarki Skriware, no to na pewno każdy z Was dostał konta do Skrimarketu i żeby się tam zalogować, wystarczy wpisać swój adres mailowy oraz hasło, które ustaliliście i ja już jestem w tym momencie zalogowany. Przypominam Wam, że korzystając z różnych przeglądarek, między innymi Chrome czy też Edge, możecie sobie przetłumaczyć automatycznie stronę na język polski. To bardzo ułatwia pracę właśnie z tą drukarką, ale też pracę na platformie Skrimarketu. I w Skrimarkecie mamy różne rzeczy. Zobaczcie, po pierwsze możemy tutaj drukować i udostępniać różne projekty 3D. Po pierwsze możemy korzystać z tego, co jest już dane tutaj, a po drugie możemy też sobie zaprojektować samodzielne wydruki. Dzisiaj podczas tego trzeciego tutorialu nauczę Was po pierwsze, jak połączyć drukarkę 3D właśnie ze Skrimarketem oraz jak wydrukować pierwszy projekt 3D w oparciu o gotowe szablony, które są dostępne właśnie na stronie skrimarket.com. Zobaczcie, po pierwsze to, co istotne, to jest to, żeby podłączyć drukarkę do Wi-Fi. Ja w tym momencie mam już to zrobione, ale jak wybiorę sobie tutaj swoją sieć, ona jest podłączona i zobaczcie, właściwie w sieci Wi-Fi jest już ona załadowana. No i teraz bardzo ważna rzecz, ponieważ jak spojrzycie na ekran, w Skrimarkecie drukarka nie jest zarejestrowana i teraz będziemy tę drukarkę właśnie rejestrować. Co trzeba zrobić? Po pierwsze, wchodzimy sobie w drukarce w status konta Skrimarket i pokazuje nam się PIN, który będzie nam bardzo potrzebny, abyśmy mogli wydrukować nasz pierwszy wydruk. No więc klikamy w ikonkę drukarki i zobaczcie, mamy tutaj instrukcję podłącz swoją drukarkę Skriware 3D.
I bardzo prosta sprawa, po prostu wpisujemy ten PIN, który pojawił się na naszej drukarce i jesteśmy już gotowi do tego, żeby drukarkę podłączyć. Popatrzcie, po pierwsze zielony znaczek znaczy, że wszystko jest w porządku. Po drugie, pojawiła się także informacja na drukarce. Cześć Daro, udało Ci się sparować to urządzenie z Twoim kontem Skrimarket. Więc my sobie tutaj wrócimy w tym menu i przystąpimy do przeglądu różnych funkcji, które mamy tutaj dostępne i różnych projektów, które możemy sobie zrobić. Ja pominę pierwowdruk, ale są tutaj też samouczki. Zobaczcie, jest tutaj mnóstwo, co istotne też dla edukacji specjalnej, dlatego że przybory do edukacji specjalnej są bardzo, bardzo drogie, a koszt wydrukowania w 3D chociażby tablicy Mendelejewa czy też literek wypukłych jest dużo mniejszy niż takie pomoce w edukacji specjalnej, które się kupuje. Jest tutaj też zakładka edukacja, w której mamy mnóstwo, mnóstwo projektów z różnych dziedzin, począwszy od matematyki, na przykład mamy tutaj dźwignię, na której można pokazać przemienność mnożenia, przez przyrodę, biologię, mamy tutaj elementy szkieletu, po geografię możemy wydrukować nawet kulę ziemską. Ja wybiorę taki najprostszy model, którego drukowanie nie będzie jakoś długotrwałe, więc wejdę sobie w zakładkę wszystkie modele. No i pewnie każdy z nas zna coś takiego. Używamy tego czasami, używają tego też młodzi ludzie i zobaczcie, jakie to jest proste. Jeżeli chcę wydrukować spinner, po prostu klikam w ten projekt, klikam wydrukować i mamy tutaj dwa elementy spinnera. Po pierwsze prządkę, po drugie czapkę. No więc wydrukujemy sobie tę mniej czasochłonną część. Będzie to prządka. Klikam w słowo wydrukować. I zobaczcie, to jest bardzo ważny moment. W tym momencie mamy do czynienia z takim przerobieniem tego, co chcemy wydrukować, na instrukcję dla drukarki. No dlatego, że ta drukarka musi mieć konkretne wskazówki dotyczące tego, co ma zrobić. I gdy te instrukcje już się zrobią i gdy mamy do czynienia z przeniesieniem tego modelu, możemy sobie też kliknąć w szacowany czas i zobaczyć, jaki jest szacowany czas drukowania tego konkretnego modelu. W moim wypadku, zaraz zobaczymy, ten czas drukowania powinien tutaj wyskoczyć, będzie to 40 minut. No i wydrukujemy sobie ten projekt. Uwaga, klikamy wydrukować.
I zobaczcie, co się dzieje. Nasz wydruk został rozpoczęty, a na drukarce pojawia się instrukcja z czasem tego drukowania i po tym czasie powinniśmy mieć już wydrukowany właśnie nasz element spinnera. I zaraz drukarka przystąpi do wydruku, jak tylko ten projekt się załaduje i jak drukarka się nagrzeje. Zobaczmy to wspólnie. Zwróćcie uwagę na to, że ta drukarka się nagrzewa do odpowiedniej temperatury. Będzie to pewnie około 200 stopni. I w tym momencie stół roboczy zaczyna podjeżdżać i rozpocznie się proces drukowania tego elementu. Najlepszym przyjacielem nauczyciela po wydruku 3D jest szpachelka, więc podejdźcie, nasz projekt, który właśnie drukowaliśmy, jest już gotowy i podważamy tą szpachelką cały projekt. Nie boimy się, że zarysujemy stół roboczy, ponieważ on może być porysowany, nic się tutaj nie dzieje. I zobaczcie, na dole jest warstwa ochronna. Ona jest po to, żeby ten projekt był równy i odlepiamy tę warstwę ochronną od naszego projektu, od naszego wydruku. Też można to zrobić szpachelką, jeżeli coś nie odchodzi. O, właśnie. Już prawie jesteśmy bliscy idealnego projektu. Jeszcze kawałeczek został, już to później zrobię. Zobaczcie, część spinnera jest gotowa. Projekt jest wydrukowany. Ja Was zapraszam na kolejne tutoriale, podczas których będę pokazywał już konkretne projekty i pobawimy się także drukiem 3D w edukacji humanistycznej. Będą to już konkretne projekty konkretnych lekcji z elementami i wykorzystaniem funkcjonalnym, mam nadzieję, druku 3D także na języku polskim. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce.